Słuchajcie mnie wy, którzy dążycie do sprawiedliwości, którzy szukacie Jałe. Wejrzyjcie na skałę, z którejście wyciosani, i na gardziel studni, skądeście wykopani. Wejrzyjcie na Abrahama, ojca waszego, i na Sarę, waszą rodzicielkę. Bo powołałem jego jednego, lecz mu pobłogosławiłem i go rozmnożyłem. Zaiste zmiłował się Jałe nad Syjonem, ulitował nad wszystkimi jego ruinami. Z jego pustkowia Eden uczyni, ogród Pana z jego pustyni. Znajdzie się w nim wesele i radość, dziękczynienie wśród dźwięków pieśni. Ludy, słuchajcie z uwagą mnie, nastawcie ku mnie uszów narody, bo wyjdzie ode mnie pouczenie, a prawo moje wydane zostanie dla ludów jako światłość. Ja sprawię, że nadejdzie moja sprawiedliwość, wzejdzie zbawienie moje, moje ramię. Ludy sądzić będzie, wyspy we mnie położą nadzieję i liczyć będą na moje ramię. Podnieście oczy ku niebu, popatrzcie w dół na ziemię. Niebo jak dym się rozwieje i ziemia jak odzienie zwiotczeje, a jej mieszkańcy jak komary zginą. Ale moje zbawienie będzie trwać wiecznie, a moja sprawiedliwość nie ustanie.
Słuchajcie mnie wy, me prawa znający, do serca biorący me przykazania. Nie bójcie się ludzkiego lżenia, nie dajcie złamać przez ich urągania, bo mól pożre ich jak odzienie i wełnę ich robak pogryzie, lecz moja sprawiedliwość będzie trwać wiecznie. A moje zbawienie z pokolenia w pokolenie. Przebudź się, powstań, przeoblecz w siłę, o ramię pańskie. Obudź się jako za dni dawnych, jak w czasach odległych. Czyżeś nie ty rozłupało Rahaba, przebiło smoka? Czyżeś nie ty osuszyło morze, wody wielkiej otchłani, uczyniło drogę z morskiego dna, by przejść mogli wykupieni. Odkupieni więc przez Jałe się nawrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewaniem i wiecznym szczęściem na twarzach i z okrzykami, a nad ich głowami będzie wesele wiecznotrwałe. Osiągną spokój i szczęście, zniknie ból, zmartwienie i wzdychanie na zawsze. Ja sam was pocieszę.